Zimno dzisiaj, no więc jak już będzie ogrodzenie, to można będzie drzewka, krzewy, wszystko wsadzać. I wszystko czeka. Czeka i ja się nie mogę doczekać. Przyszłam zobaczyć je tutaj w szklarni. Wczoraj podlewałam. Patrzcie, rzodkiewka, ta wysiana na taśmie. Fajnie wygląda, wschodzi już. Moje kulinarne plany na dzisiaj będzie zupa krem z cukinii. Zaraz sobie ją umyję i zaczynam gotować. Byłam rano w Dino. Patrzcie, takie fajne ściereczki bawełniane. Druga jest w kratę. A na drugie danie będę robiła pulpety. Pulpety, do których zetrę trochę pietruszki, marchewkę. No i zrobię chyba w takim sosie własnym. Podzieliłam klepsiki i zrobiłam w dwóch sosach. Taki pomidorowy, tutaj na bazie tego mojego sosu, zupy. Pamiętacie, co piekłam jesienią? Pomidory z papryką, czosnek, rozmaryn, oliwa z oliwek. I to było bazą do tego sosu. A tutaj taki tradycyjny beszamelowy z koperkiem, z przyprawami. Dziewczyny, słuchajcie, tak miesiąc temu Wam pokazywałam, że zaczęłam pić kolagen, a teraz dorzuciłam sobie do tego wszystkiego kwas hialuronowy. Dopiero pierwsza buteleczka za mną, więc to jest mój początek z tej samej firmy, czyli Prima Biotic. Można to ze sobą łączyć, a nawet jeżeli chcecie uzyskać lepsze rezultaty na skórze, to czytałam wręcz, że wskazane, żeby łączyć kolagen z kwasem hialuronowym, więc liczę właśnie na to, że takie bardziej glow mi się zrobi na twarzy, że ona będzie taka świetlista, napięta, przede wszystkim nawodniona. Oczywiście nie zapominam o nawodnieniu i bardzo się pilnuję z piciem wody każdego dnia. No ale skoro można sobie czymś pomóc, to pomagam. Już Wam opowiadam o kodzie zniżkowym, jaki posiadam i o fajnej promocji. Już Wam pokazuję, jak to wygląda w środku. W środku prawie identycznie jak kolagen. Mamy takie fajne, małe, przygotowane porcje. Smaczne to jest, jeżeli się obawiacie smaku, więc smaczne. I promocja jest taka, kupując zestaw dwóch opakowań oszczędzacie sto złotych, a z kodem Prima dziesięć macie dodatkowe dziesięć procent zniżki. To się ze sobą łączy. Jeszcze dzisiaj nie piłam, więc zdrówko. Zapach też ma bardzo, bardzo przyjemny, taki orzeźwiający. No, nawet bym powiedziała, że to jest pyszne. Naprawdę, naprawdę pyszne.